Uczestnicy tej uroczystości, nie wymieniam po godnościach, bo ich nie znam, ale staję tu z pewnym zaszczytem, bo i we mnie płynie chłopska krew. Pochodzę z Podlasia, podlaskiej ziemi bardzo wiernej Bogu. Ziemi, którą lud Podlasia bardzo strzegł i strzeże do dziś. A więc chwała tym, którzy ziemi ojczystej strzegą, bo ziemia jest źródłem życia. I dzisiejsza Ewangelia, która tak bardzo pięknie mówi o spotkaniu Chrystusa z kobietą, otwiera przed nami niezgłębioną miłość, jaką mają mieć ludzie ku sobie, a szczególnie ci, którzy władają ziemią, bo ziemia karmi, żywi i ożywia i jest schronieniem dla każdego człowieka. Podczas Wielkiego Postu jesteśmy wezwani, by pomni na nasz chrzest wyjść z zamknięcia się w sobie i być ufnym w zawierzeniu i pozwolić, by Ojciec wziął nas w swe miłosierne ramiona. Te słowa wyrzekł święty Jan Chryzostom, bo miłosierne ramiona Chrystusa gotowi są objąć każdego człowieka. Przeżywamy zatem Wielki Post jako czas eucharystyczny, w którym przyjmując miłość Jezusa, uczymy się ją szerzyć w otaczającym nas świecie i w sercach każdych, z których obnażone są rany, i w sercach tych, którzy się skłaniają w szczególny sposób do zwalczania wszelkich form prawdy, życia i wierności ziemi.
Każdy, kto wierzy w Chrystusa, ma żyć miłością. Ten, który wyzbywa czy sprzedaje polską ziemię, uważany jest za zdrajcę. Bo tylko w ten sposób będziemy mogli w pełni uczestniczyć w radości paschalnej, kiedy na drodze prawdziwego nawrócenia wrócimy do miłości Chrystusa, który uczy nas i uczył miłości do ziemi. Dlatego też wam, drodzy bracia i siostry, serdecznie życzę, by te spotkania, które są przyjmowane w różny sposób, z życzliwością i bez, z miłością i nienawiścią, były drogą wielkopostną, która zaowocuje, bo nie ma modlitwy bezowocnej. I dlatego też od tego skromnego ołtarza i tych skromnych obecności mamy wyjść stąd nadzieją, prawda w obronie ziemi zwycięży. Bo przecież te uroczyste tablice, które wywieszamy, to na nich zawierają się trzy piękne słowa: Bóg, honor i ojczyzna. A czymże ojczyzna bez ziemi? To dlatego też gromadzimy się, by wzywać miłosierdzia Bożego i Jego pomocy, ale ciągle kierując się miłością. Wystawiony przed nami krzyż, który ma dla nas ogromne znaczenie, czy dla polskich rolników broniących ziemi. Mówimy to dziś, albo ty myślisz o tym wiecznie żywy, że Ciebie czcimy z próżnego spotykania się tutaj. My Ciebie czcimy, żeś był niecierpliwy, żeś był cierpliwy, że wszystko zniosłeś, co tylko boli, że wszystko zniosłeś, co Ciebie poniża. Ty, Bóg w kajdany ziemskiej niedoli, tych Bóg przez katów prowadzą do krzyża.
I dlatego też stojąc przed tym krzyżem, który ma wielką wymowę, jakby na nowo ślubujemy wierność ziemi, bo Bóg, honor, ojczyzna i ziemia to nasze hasła, których się wyprzeć nie możemy. A więc trwajcie, niech nic was nie zniechęci. Z małego ziarna wyrasta wielki kłos. I z tej małej garstki odrodzi się coś wielkiego. W to wierzę, stojąc przed tym ołtarzu też, jako syn polskiego chłopa, Podlasiaka, syn rolnika, a Podlasie zawsze było wierne ziemi. Stąd i ta krew, która na tym krzyżu się mieści, wypływa z tej miłości. Dlatego wołamy do Boga, albo Ty myślisz o Ty wiecznie żywy, że Ciebie czcimy za wielkie nagrody, za obiecane w Królestwie Twym gody. My Ciebie czcimy, żeś był nieszczęśliwy, że przebolałeś to wszystko, co boli, że zniosłeś wszystko, co tylko poniża. Ty Bóg w kajdanach prowadzą do niewoli, Ty Bóg w kajdanach przywieź do krzyża. My Ciebie kochamy za Twoje wytrwanie, za krzyż więcej niż za zmartwychwstanie. A więc wierzcie, że i nasz trud prowadzi nas do zmartwychwstania. Amen. Wierzę w jednego Boga, Syna Bożego,
który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami, Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba.
Przyjął ciało z Maryi Dziewicy
I stał się człowiekiem.
Ukrzyżowany
również za nas
pod Poncjuszem Piłatem,
został umęczony i pogrzebany
i zmartwychwstał trzeciego dnia,
jak oznajmia Pismo,
i wstąpił do nieba,
siedzi po prawicy Ojca
i powtórnie przyjdzie,
przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych,
a królestwu Jego
nie będzie końca.
Wierzę
Wierzę w Ducha Świętego,
Pana i Ożywiciela,
który od Ojca i Syna pochodzi, z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków.
który
Wierzę w jeden święty, powszechny i apostolski Kościół. Wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen.